Szanowni Państwo, w imieniu artystów malarzy oraz własnym pragnę złożyć gorące podziękowanie gospodarzom powiatu wolsztyńskiego, panu staroście Ryszardowi Kurpowi i jego zastępcy wicestaroście Krzysztofowi Piaskowi za to, że zechcieli gościć nas w miejscu tak pięknym. Dziękuję, bowiem to już drugi raz powiat wolsztyński zdecydował się na to, aby artyści z wielu krajów świata zakłócali normalny tok dni i tygodni, rozwlekając zapach terpentyny i wszechogarniający zapach czystej, olejnej farby.
Ideą pleneru już po raz drugi jest stworzenie i systematyczny rozwój Powiatowej Galerii Sztuki Współczesnej. Honorowy patronat nad plenerem objęła w tym roku Fundacja Semper Polonia, zajmująca się niesieniem pomocy rodakom mieszkającym na ziemiach wschodnich. Za sprawą fundacji zaproszeni zostali twórcy zamieszkali na tamtych terenach oraz wielu artystów znanych i cenionych na całym świecie. Komisarzem artystycznym jest artysta plastyk Andrzej Owczarek. Taka obsada daje gwarancję wysokiego poziomu pleneru. Oficjalne otwarcie nastąpiło we wtorek we Wieleniu, a sam plener potrwa do ósmego września.
Witam Stanisława Piosika.
Artyści malarze mają też zdolności muzyczne. Tak zaprezentował się Mitsuro Katano z Japonii. My wrócimy do tematu, ponieważ odwiedzimy wystawę poplenerową i zaprezentujemy prace, jakie powstały w tym roku w Wieleniu.